Z książki Jak to widzi Bill, strona jedenasta. Ilość czy jakość? A co do tej tak zwanej wpadki, to nie brałbym sobie tego aż tak do serca. Sądzę, że bardzo cierpisz, niepotrzebnie obarczając się poczuciem winy. Z takich albo innych powodów przed niektórymi z nas Pan wytyczył trudniejszą drogę i myślę, że ty właśnie taką kroczysz. Bóg nie oczekuje, że nam się uda. Chce tylko, byśmy próbowali. A ty przecież próbujesz i to już od jakiegoś czasu. Nie pozwól więc, aby zniechęcenie albo wstyd odciągnęły cię od wspólnoty. Tam jest twoje miejsce. Próbuj być po prostu szeregowym uczestnikiem. Naprawdę nie musisz brać na siebie odpowiedzialności za sprawy całego A A. Liczy się nie tylko ilość świadczonego przez nas dobra, lecz także jego jakość. A co najważniejsze, ogranicz się jedynie do dnia dzisiejszego.